Ok, mam taki pomysł, żeby powiedzieć taką ciekawostkę o e, liczbach zespolonych, no bo wszyscy wiemy, czym jest to i. E, i jako pierwiastek z minus jeden. E, jednostka urojona. I znamy tą historyjkę, że mając liczby naturalne, chciano rozwiązać e, takie równanie. X równa się mm, x plus dwa to zero. No to trzeba było wprowadzić liczby całkowite. Później chciano rozwiązać dwa x plus trzy równa się zero. To trzeba było wprowadzić liczby wymierne. I tak dalej. Później chciano rozwiązać x kwadrat odjąć dwa to zero. I, i liczby wymierne nie wystarczyły, więc trzeba było dodać niewymierne do nich, więc e, rzeczywiste. No i na koniec chciano rozwiązać coś takiego i to w liczbach rzeczywistych nie jest rozwiązywalne, więc trzeba było dołożyć właśnie tą jednostkę urojoną i, e, i stworzyć liczby zespolone, żeby, żeby dało się to równanie rozwiązać. To to jest znane, ale chodzi o to, że nie ma nic specyficznego w tym równaniu. Ono nie jest jakieś nadzwyczajne. To mogło być dowolne równanie, którego delta byłaby mniejsza od zera. E, czyli też nie byłoby rozwiązywalne w liczbach rzeczywistych. No to spróbujmy napisać w ogólności. Weźmy takie równanie. X kwadrat plus px plus q to zero, ale jego delta niech będzie ujemna. Czyli p kwadrat minus cztery q niech będzie, niech będzie ujemne. I ono też nie ma rozwiązań w liczbach rzeczywistych, no ale powiedzmy, że chcemy wprowadzić też coś tak magicznego jak to i, żeby dało się to rozwiązać. Czyli powiedzmy, że duże i niech będzie rozwiązaniem tego równania. Czyli duże i ma tę własność, że i kwadrat plus pi plus q to zero. Czyli duże i jest teraz tą naszą e, jednostką urojoną. I to jest tak zwana generalizacja, czy uogólnienie liczby zespolonych. I wtedy tak samo jak definiujemy dodawanie w liczbach zespolonych a plus bi dodać c plus di, no to to jest a plus c dodać b plus d i z minusem to samo odejmowanie, mnożenie, no to jak wielomian, a wszyscy znamy ci, co nawet zaczynają uczyć się liczb zespolonych, to na pewno przez to przeszli A D plus B C I. Z dzieleniem liczby zespolonej przez liczby zespolone przez inną liczbę zespoloną jest trochę inaczej. Bo na przykład łatwo jest podzielić przez liczbę rzeczywistą. Liczbę zespoloną dzielę przez rzeczywistą. To jest łatwo podzielić, bo to jest A przez C dodać B przez C razy I. Super. Ale jak ja chcę podzielić sobie jakąś liczbę zespoloną Z jeden przez Z, przez inną liczbę zespoloną, to ja muszę znaleźć taką inną liczbę zespoloną z z daszkiem, że jak rozszerzę ten ułamek, to żeby to, ten mianownik należał mi do liczb rzeczywistych. I wtedy mam ten przypadek, łatwy. Przypadek z linijki wyżej, który jest łatwy. I dokładnie można wprowadzić dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie liczb rzeczywistych na tym uogólnionym przykładzie. To jakby było na przykład a plus b, zastąpić tylko, e, to jest lustrzane odbicie, zastąpić małą literkę i dużą literką i, a plus c plus minus b plus d duże i, czymkolwiek to i jest. To i jest rozwiązaniem tego równania. Nie? Z mnożeniem e, jest trochę inaczej, bo jak wymnożymy to sobie, to mamy A C plus A D plus B C duże I plus B D i kwadrat. Ale i kwadrat jest rozwiązaniem tego równania, czyli i kwadrat, możemy powiedzieć, że to jest minus p i odjąć q. Tu mamy wzór na i kwadrat. Czyli jak sobie wstawimy tutaj, to mamy A C minus Q B D, o ile dobrze pamiętam, dobrze pamiętam, A D plus B C minus P B D I. Taki jest wzór na mnożenie. No i na dzielenie tak samo, jeśli chcę jakąś liczbę Z jeden podzielić przez Z, to muszę znaleźć takie Z z kreską, żeby to na dole było, należało do liczb rzeczywistych. Czyli jeśli Z będzie A plus B duże I, to Z z kreską będzie wówczas A minus P B odjąć P I. I wówczas Z i Z z kreską należy do rzeczywistych. Czyli to jest sprzężenie do tej liczby. Nie? I tu, tu są te liczby zespolone na czarno, które znamy bardzo dobrze, z dodawaniem, odejmowaniem, mnożeniem, dzieleniem, a tutaj są uogólnione, gdzie i to jest inna jednostka urojona niż to, dla dowolnego równania o współczynnik, współczynnikach P i Q rzeczywistych. Nie? I tę samą algebrę da się wyprowadzić na tych uogólnionych. I takie ćwiczenie można e, zadać. E, niech i duże będzie jednostką urojoną, które rozwiązuje to równanie. X kwadrat minus dwa x plus dwa równa się zero. I wtedy, mając to i duże, rozwiązać równanie x kwadrat plus jeden równa się zero. To, to, to może być takie ćwiczenie. Nie? Jeszcze jako ciekawostkę powiem oczywiście, to te, ten czarny i, i czerwony sposób, pomiędzy nimi istnieje izomorfizm, e, czyli tak naprawdę to jest jedno i to samo e, w wielkim skrócie.